Wieści z regionu dziś zaczynamy od Gazety Kłobuckiej. No i taka oto prawdziwa historia, która Państwa pewnie nie zaskoczy, nie zdziwi, bo każdy z nas niestety z tego typu historiami na co dzień ma do czynienia. Pacjencie, czekaj albo płać. Niestety. Prawie 8 miesięcy czeka się w kolejce do okulisty. Problem z długimi kolejkami do lekarzy specjalistów jest dobrze znany z mediów i dotyczy całego kraju. Powiat kłobucki nie jest tutaj wyjątkiem. No i tutaj niestety niezbyt sympatyczne statystyki. Nie wiem, czy kiedykolwiek ta sytuacja się zmieni, nie mam pojęcia. Trzymam mocno kciuki za to, aby znalazł się w końcu jakiś mądry człowiek, który będzie potrafił tym naszym chorym systemem zarządzać i co by w końcu w tym naszym kraju sytuacja się zmieniła, bo na co dzień, sami Państwo wiecie, walczycie z tym i okazuje się, że albo zapłacimy i wtedy z dnia na dzień będziemy otrzymywali to, co nam jest należne, albo no właśnie, są takie terminy, wie pani, to tam za 4, 5, 6 miesięcy. Nie chcę się denerwować, bo sama ostatnio to przerabiałam, więc zmieniamy temat. Teraz tygodnik powiatu ząbkowickiego, Echo Tygodnia. No i święty Jerzy, który zostanie patronem Ziębic, czy aby na pewno? Święty Jerzy jest patronem wielu państw, między innymi Anglii, Gruzji, Portugalii, Holandii, Niemiec, Szwecji, Litwy, Bośni, no i tutaj lista jest zdecydowanie dłuższa. Czy stanie się patronem Ziębic? Zakusy na to mają ziębiccy radni. Czy tak jednak będzie sytuacja wyglądała zgodnie z ich życzeniem? Wątpliwości są. Artykuł bardzo ciekawy, gorąco Państwu tę lekturę polecam. To na pierwszej tytułowej stronie Tygodnika Powiatu Ząbkowickiego. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy przegląd prasy, a my czekamy w dalszym ciągu na telefon i Państwa pozdrowienia w programie Express Silesia.